Nie wiem, czy Państwo widzicie, ale tutaj mam zamiast mojej córki innego współpracownika, z którym będę opowiadał o programie wsparcia pracowników. To jest to, o czym w jednym z poprzednich odcinków mówiłem, ponieważ teraz w tych trudnych czasach wiele firm zaczęło się zwracać do nas z prośbą o udzielenie wsparcia pracownikom. Polega to na tym, że jest taki dyżurny telefon. Pracownicy, jeżeli jest im ciężko czy trudno i nie wiedzą, jak pewne sprawy swoje załatwić, rozwiązać, dzwonią, no i dostają pomoc ze strony konsultanta czy doradcy. Takie programy wsparcia pracowników mają swoją długą historię, bo ponad 50-letnią. Pierwsze powstały w Stanach Zjednoczonych jeszcze w latach 40. ubiegłego stulecia i na początku one się zajmowały głównie pomaganiem osobom z problemami uzależnienia od alkoholu. Później dołączyły się leki, a kiedy zobaczono, że to ludziom naprawdę pomaga, poszerzono ofertę o różnego rodzaju problemy, głównie emocjonalne. Polega to na tym, że jest taki pewien dedykowany numer telefonu, zresztą my też taki mamy. Pracownicy tych instytucji, z którymi współpracujemy, dzwonią do nas, my kontaktujemy je z naszymi doradcami, konsultantami i oni podpowiadają, jak można różnego rodzaju problemy trudne do rozwiązania załatwić. 20 lat temu zaczynaliśmy i wtedy poznaliśmy zasady, które rządzą tego typu programami. I taką podstawową zasadą to jest poufność, to jest anonimowość. My jako firma niezależna, współpracująca, nie informujemy pracodawcy o tym, jakie osoby do nas się i kto konkretnie do nas się zwraca. Informujemy tylko ogólnie, że w danej placówce często powtarzają się takie czy inne problemy. I to pomaga tej kadrze zarządzającej w zmienianiu warunków pracy, tak żeby jakoś próbować przynajmniej zminimalizować, czy ograniczyć, czy usunąć nawet te problemy, które są najczęściej przez pracowników zgłaszane. Także tutaj jest pełna anonimowość, poufność i dyskrecja, co jest najważniejsze. I kolejna rzecz teraz dla tej kadry zarządzającej to jest to, że Dowiadują się dzięki tym naszym rozmowom, co można i co warto, co należy zmienić, poprawić w instytucji, po to, żeby pracownicy lepiej się w niej czuli, a tym samym czuli się bardziej z firmą związani, byli wobec niej bardziej lojalni. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany taką współpracą, to zapraszam na naszą stronę akmedcentrum.eu. Ewentualnie tam są takie propozycje dla pracodawców, czy oferta dla pracodawców. Na ewentualne pytania odpowiemy telefonicznie czy mailowo, także serdecznie zapraszamy, szczególnie w tym trudnym czasie, gdzie naprawdę ludzie poszukują wsparcia, poszukują pomocy, bo nie wszyscy potrafią sobie w obecnej trudnej sytuacji poradzić.